C I O Net Stand Up, podsumowanie po czterech dniach.
Tak, ludzie w telewizji nie mają łatwej roboty.
Niewyspany jestem.
Niewyspany, zestresowany, nie tylko tym, co jest i było, ale też tym, co będzie. Na szczęście dodajecie nam otuchy tym, że oglądacie i jesteśmy bardzo zadowoleni z, z tego, jaką popularnością cieszyły się, cieszyli się nasi goście.
Mi się podoba, że w live'ie kilkadziesiąt osób ogląda ten program. To dodaje prawdziwej otuchy.
W pierwszym tygodniu zaprosiliśmy cztery osoby z zupełnie różnych światów.
Zaczęliśmy od Magdy Dziewguć, dostawcy technologii, bardzo inspirującej osoby.
Następnie spotkanie z chyba najbardziej nieoczekiwanym gościem w tym zestawie, Kaimarem Karus, ministrem rządu estońskiego odpowiedzialnym za między innymi za digitalizację.
Trzecim naszym gościem był profesor Płoszajski, nasz Chief Inspiration Officer.
I pierwszy C I O, którego zaprosiliśmy do naszego programu, Andrzej Grochowalski, który jest królem paczkomatów.
Mam dobrą wiadomość. Stand-up C I O Net w przyszłym tygodniu będzie.
Wstajemy, wstajemy.
No tak.